Tego już za wiele. Fenicjanie nas wykorzystali, przejęli nasze obroty towarowe z Majami. Zakłócili nawet handel na samej Atlantydzie. Prawie całkowicie wyparli nas z rynku, co jest niepojęte, jeśli wziąć pod uwagę, że to my otworzyliśmy kolumny Heraklesa. Jeśli Fenicjanie odmówią respektowania naszych wieloletnich kontaktów z Majami, będziemy musieli zrobić wszystko, aby odsunąć groźbę zniszczenia przez Fenicjan naszej ekonomii. Już zaczęliśmy pobierać cło za przekraczanie kolumn Heraklesa. Część Fenicjan zgodziła się nam płacić, ale miasto Kartagina drwi z naszej władzy, a oprócz tego, że nie płaci cła, to rozpoczęło jeszcze działania pirackie. Zaatakowali przez abordaż nasze okręty i ukradli ładunek. Jeżeli piraci z Kartaginy nadal będą utrudniać handel, to wkrótce wszyscy Atlanci nie będą mieli z czego żyć. Rozmawialiśmy z rozsądniejszymi Fenicjanami o ich buntowniczych rodakach, lecz odmówili interwencji. Choć my, Atlanci, jesteśmy narodem pokojowym, to nie pozwolimy, aby coś zagrażało naszej ojczyźnie. Nauczymy Kartagińczyków, że trzeba nas poważać i słuchać. Dla ich własnego dobra, no i dla dobra Atlantydy. Ares usłyszał nasze błagania. Wiedząc, że nie znamy się na prowadzeniu wojen tak jak inne barbarzyńskie kultury, zgodził się nam pomóc w utemperowaniu Kartaginy, pod warunkiem, że okażemy mu należny szacunek.
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Chętnie pomogę ci wznieść tę wspaniale zaprojektowaną budowlę. Chętnie pomogę ci wznieść tę wspaniale zaprojektowaną budowlę.
Co może być lepsze od widoku nakarmionych ludzi?
Chętnie pomogę ci wznieść tę wspaniale zaprojektowaną budowlę.
Co może być lepsze od widoku nakarmionych ludzi?
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena? Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Jakiż inny Bóg dałby ci krakena?
Kartagina dołączyła do reszty Fenicjan. Teraz wszyscy feniccy kupcy płacą nam cło, wiedząc, że to, co dobre dla Atlantydy, jest dobre dla wszystkich. Gdyby jakiś Fenicjanin miał wątpliwości związane z cłem, to wyjaśni je jedna z wielu naszych fregat obecnych w tym rejonie. Jednak Oceanidzi odmawiają płacenia cła i zerwali handel z nami. Zawsze byli trochę dziwni. Nie będzie nam brakowało ich towarów. Druga kolonia na Morzu Śródziemnym umocni naszą pozycję wśród nowo poznanych kultur.